Dzień dobry, kochani. Ja witam Was w piątkowym vlogu, ale mamy jeszcze czwartek przez jakieś 3 godziny. Ale stwierdziłam, że już zacznę tego vloga, ponieważ zaraz idę do pracy. W sumie zaraz, no pół godziny mam jeszcze. Jestem z moim puszkiem na spacerze. Szybko muszę wypić szybko kawę, bo nie piłam dzisiaj kawy. I wydaje mi się, że będzie mnie bolała głowa po prostu, więc szybko małą kawę z ekspresu sobie zrobię i najzwyczajniej w świecie pójdę, chodź do domku już idziemy, i pójdę do pracy. Także szybko idę ogarnąć kawkę i uciekam do pracy. Dzisiaj ostatni dzień. Idę na nockę. Dzisiaj też będzie plan, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłym tygodniu. I jeszcze tydzień i idę na urlop. Także tak. Będziemy się pakować też za niedługo, bo już w piątek będę jechać, a będę jechać prawdopodobnie, jeżeli będę miała na popołudniówki, no to musimy się spakować w weekend, żeby to już sobie tam było. No, więc co? Uciekam, żegnam się z Wami i aktualnie <laughs> widzimy się rano.
Dzień dobry. Jak widzieliście, byłam na zakupach. Teraz zmywam makijaż i idę się kąpać i pewnie spać, ponieważ byłam na nocce i wróciłam z niej i nie spałam, ponieważ chciałam się zobaczyć z koleżanką, która szła na popołudnie, ponieważ jest na tej drugiej zmianie, ponieważ mnie przerzucono na inną, więc po prostu zmywam makijaż. Po prostu chciałam się z nią zobaczyć. Spałam może godzinę w ciągu 20, nie wiem, 8 godzin. 20, około 30 godzin nie spałam. Znaczy, no nie spałam, no spałam godzinę. Położyłam się, zamknęłam oczy tak przez około godzinę. Także teraz zmywam make-up.
W ogóle byłam w mieście, ale nie zaszłyśmy do Rossmanna. Chciałam kupić jedną rzecz w Rossmannie, żeby sobie przetestować ją na urlopie. Trochę się boję jej sama testować, ale właśnie na brwi chciałam taką jedną rzecz i chciałam nagrać z tego filmik, jak będę to robiła. Tak myślałam, żeby właśnie sobie spróbować to zrobić. I nie wiem, może jutro zajdę i od razu wstąpiłabym do Kika, ponieważ też chciałam zajść do Kika, ale jakoś mi się nie chciało tam iść. Wiecie, spotkałam się z nią, chciałyśmy iść na zakupy, kupić buty, bo ona też kupowała buty, tylko kupiła troszeczkę inne, ponieważ oni mają takie wesele teraz małe, więc u siebie w rodzinie, więc potrzebowała jakichś takich butów na obcasie. Kupiła takie fajne z serii Barbie w Deichmannie. Takie kremowe, bo będzie miała ładną kremową sukienkę. Więc sztos, widziałam takie ładne, różowe buty właśnie z Barbie, ale coś wydawało, bo przymierzałam te same co ona buty na obcasie, bo mówię, no na wiosnę byłyby fajne do jakiejś sukienki albo na chłodniejsze dni letnie, bo były zakryte, palce miały. Mówię, fajnie, fajnie by to wyglądało. I zastanawiałam się nad nimi. Mówię, może i bym je kupiła, ale niestety moja noga wyglądała strasznie dziwnie w nich, więc zrezygnowałam. Także kupiłam tylko jedne, które widzieliście. I co, i mamy makijaż zmyty. Nie miałam jakoś dużo go na sobie. Widziałam też jedne, i przymierzałam je. I one są typowe takie, wiecie, niby na zimę można w nich zimą wyjść, ale takie, wiecie, idealne na założenie ich szybko na nogę, wyjście na szybki spacer i wrócenie. Takie ala zimowe po dworzu kapcie, coś w tym stylu. Mega mi się podobały, ale człopałyby tak mi troszeczkę. Nie czułam stabilności tej nogi, więc nie wiem, czy ja je chcę. Kosztowały 25 euro, więc niby niedużo, Także nie wiem, nie mam pomysłu, czy ja je chcę, czy ja ich nie chcę. A muszę się zastanowić, bo już brązowe, nad którymi się zastanawiałam i jakby były brązowe, to bym pewnie kupiłam. Nie było już mojego rozmiaru, były 36, 40, 41 chyba. Więc 36 za małe, 40 za duże. Jakby były 37 lub 39, to jeszcze bym się zastanowiła, bym przymierzyła i bym zobaczyła, bo ja noszę 38, ale no niestety. Chciałam też kupić Adidasy Fila, ale stwierdziłam, że one są białe teraz na jesień, to chyba nie bardzo, więc postawiłam na botki, na razie botki. Zastanawiam się nad tymi różowymi, których nie przymierzałam, a mogłam je przymierzyć, więc zajdę może jutro do Deichmanna i przymierzę jeszcze te różowe botki i zobaczę. I zastanowię się właśnie do jutra, czy nie kupić sobie czarnych tych takich lub szarych, bo są też szare. A ja mam kurtkę szarą i płaszcz mam szary, więc może i szare, bo były chyba też szare. Zobaczę jak z rozmiarem, ale jak nie, no to same te czarne by wystarczyły. Zastanowię się nad nimi, zobaczę, bo w sumie chciałam je bardzo, ale nie wiem, czy jednak je chcę. Zobaczę, właśnie zastanowię się. No i co? Także małe zakupy poczynione, jutro może pójdę na kolejne, zobaczymy. No i co? I zaraz zaczynam urlop. W ogóle z tym moim urlopem to była taka katastrofa. Opowiem Wam w poniedziałek we vlogu, ponieważ jutro na pewno nie nagrywam vloga. Robię dzień bez vloga. Chyba że coś tam mi się uda nagrać, to wrzucę to do niedzielnego po prostu vloga, jeżeli będzie takowy. Ale nie wiem, czy będzie, raczej może nie. Zobaczę. Nie mam pojęcia. No, także co? Pokazałam Wam rzeczy. Buty są mega wygodne. Tak jak miałam moje poprzednie, też na wyższym takim tym, ale miały tutaj przy dole i też mi się jedne takie podobały. Ale stwierdziłam, że one pierwszy sezon są wygodne, dopóki się nie znoszą te przody i później nie są takie wygodne. A stwierdziłam, że w sumie czarne mam, ale takie no wysokie, więc nie potrzebuję. Potrzebuję właśnie jakichś kremowych, jasnych, szarych do tego płaszcza, no więc postawiłam na te, są mega ładne, mega wygodne i myślę, że będą się fajnie sprawdzać. Także co, lecę. Myślę, że też nagram jutro lub w niedzielę, jak się pakuję na urlop, stylówki. Najpierw muszę sama przejrzeć te stylówki, ale właśnie chcę stylówki zobaczyć. I co? I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Teraz się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!